Jeremiasz Jez. Szmigiel, gwiazdor Warsaw Shore, zmarł 16 lutego 2025 roku. Mężczyzna miał zaledwie 30 lat. Teraz dowiadujemy się, że Jez targnął się na swoje życie. Co więcej, prokuratura nie wyklucza przy tym udziału osób trzecich. Informacja o śmierci Jeza z Warsaw Shore zdruzgotała nie tylko jego bliskich, ale również rzesze fanów. Wokół tego zdarzenia od razu pojawiły się różne spekulacje, tym bardziej, że sprawą zainteresowała się Prokuratura Rejonowa Warszawa-Żoliborz. Teraz, jak podaje Fakt, prokuratura poinformowała o przyczynie śmierci młodego mężczyzny. Potwierdzono, że Jeremiasz Szmigiel targnął się na swoje życie. Co więcej, niewykluczony jest udział osób trzecich. Prokuratura Rejonowa Warszawa-Żoliborz w Warszawie nadzoruje śledztwo w sprawie doprowadzenia Jeremiasza Szmigiela namową lub przez udzielenie pomocy do targnięcia się na własne życie w dniu 15 lutego 2025 roku w Warszawie. T. O czyn z artykułu 151 k.k. Śledztwo zostało wszczęte w dniu 18 lutego 2025 roku, w tym samym dniu zarządzono sekcję zwłok zmarłego. Prokuratura nie będzie udzielać szerszych informacji w zakresie tego postępowania z uwagi na dobro postępowania i interes najbliższych dla pokrzywdzonego, poinformował rzecznik stołecznej prokuratury, prok. Piotr Antoni Skiba w rozmowie z Faktem. Jeremiasz Szmigiel, znany fanom jako Jez z popularnego reality show MTV Warsaw Shore, dołączył do programu w 2021 roku. Wystąpił początkowo w trzech sezonach, a po niemal rocznej przerwie powrócił do ekipy słynnych imprezowiczów. Ostatni raz można było go oglądać w 21. edycji Warsaw Shore, wyemitowanej w MTV jesienią 2024 roku. Celebryta zdobył dużą popularność w mediach społecznościowych. Jego profil na Instagramie śledzi ponad 115 tysięcy fanów.